Świat widzi w szaro-szarych barwach, ale słyszy wszystkie kolory. Wśród gości piętnastego Biennale W R O jest Neil Harbisson. Brytyjczyk dotknięty rzadką chorobą opowiedział Kacprowi Cecocie, jak postrzega otaczającą go rzeczywistość i jak dzięki technice został cyborgiem i artystą audiowizualnym.
Neil Harbisson od urodzenia cierpi na achromatyzm. W ogóle nie widzi kolorów, jego świat ma odcienie szarości.
Color is a very social element, so if you don't perceive color, you can feel socially excluded in many situations 'cause there's, uh, many daily situations.
Kolor to sprawa społeczna. Kiedy ich nie widziałem, czułem się społecznie wykluczony, bo to temat, który powraca w codziennych rozmowach. Ludzie nieustannie o tym mówią.
Wszystko zmieniło się, kiedy wraz z Adamem Montadonem stworzył urządzenie eyeborg. To kamera zespolona z chipem wszczepionym do kości czaszki. Kamera zmienia długość fal świetlnych emitowanych przez barwy na fale dźwiękowe. W ten sposób Harbisson słyszy kolory, na przykład ludzkiej twarzy.
Your lips are like F, very low, so it's F, F sharp.
Twoje usta wydają dźwięk F, bardzo niski. Twoja skóra też ma kolor dźwięku F, ale nieco wyższy.
Your skin is F sharp as well, but it's a bit higher than your eyes, and your hair is also a shade of F sharp.
Włosy to też dźwięk F.
So you have like, you sound very low, like F and then F sharp, and it creates like a R.
Wszystkie bardzo niskie.
Zaczynał od rozróżniania brzmień sześciu barw. Dziś potrafi nazwać trzysta sześćdziesiąt i opowiada o tym, jak postrzega świat.
Achromatyzm, który nie pozwala mu widzieć barw, e, no, stał się tutaj impulsem do, e, do stworzenia sztuki i zamieniania swojego życia na dobrą sprawę w performance.
Foundation, which is a foundation that tries to help people become a cyborg, tries to encourage people to extend their senses by using tech.
Harbisson przekłada także dźwięki na kolory. Po lewej wizja przemówienia Hitlera, po prawej Martina Luthera Kinga.
My art is about, uh, uni-, uniting colors and sound, 'cause to me it's, it's just one sense.
Moja sztuka to łączenie koloru i dźwięku. Dla mnie to po prostu to samo. Gram więc koncerty, gdzie używam kolorów zamiast instrumentów, a także robię wystawy, gdzie zamiast obrazów są dźwięki.
So I do color concerts where instead of playing a music instrument, I
W dwa tysiące czwartym roku Harbissonowi zezwolono na pozowanie do zdjęcia paszportowego z założonym urządzeniem.
This is my passport from two thousand four. You're not allowed. For example, this is the sound of grass.
Od tego momentu został oficjalnie uznany przez brytyjską administrację za cyborga. Wrocław, Kacper Cecota.
This is red, like that.